Hejka widzowie, oto 5 ciekawostek o dzieciach w The Sims 4, o których wielu graczy nie ma pojęcia. Ciekawostka pierwsza. Piękną toaletkę możemy kupić w trybie budowania. Potrzebujemy do tego akcesorii styl dawnych lat, bo właśnie w nich ta toaletka występuje. I na niej dorośli simowie oraz nastolatkowie mogą wykonywać swój codzienny makijaż. Ale czy wiedzieliście, że malować się mogą również dzieci? Sprawdźcie to sobie. Wystarczy, że klikniecie dzieckiem na toaletkę i pojawi się opcja Baw się makijażem. Ja dla lepszego efektu wybrałam wiele dzieci, żeby zobaczyć te wszystkie makijaże. W ogóle to są dzieci z naszej serii Top Model na live, także pozdrawiam, jeżeli ktoś z Was zobaczy swojego sima tutaj. No i dzieci natychmiast siadają do tej toaletki i zaczynają się malować, wkładać sobie kredki w oko, szminką się malować, robią prześmieszne miny i dźwięki przy tym, a na sam koniec biją się tym pędzelkiem pudrowym po twarzy dosyć mocno i makijaże wychodzą różne. Także to jest fajne, że nie jest tylko jeden makijaż. No i dodatkowa opcja jest taka, że makijaż może się udać lub może się nie udać, jak w przypadku tej simki. Jak widzicie, ma wyjechaną szminkę, czerwone jak u klauna policzki, a inne dzieci nawet te makijaże mają spoko i są zadowolone. No i właśnie po takiej zabawie przy toaletce pojawia nam się nastrójnik. Jeżeli makijaż się nie uda, jak w przypadku tej simki, to simka zaczyna być zawstydzona. I to aż przez 4 godziny. A jeśli makijaż się uda, jak w przypadku całej reszty, to przez 4 godziny wasze dziecko będzie szczęśliwe i podsumuje swój makijaż słowem zjawiskowo. Ciekawostka druga. W internecie, w sieci i również w komentarzach często pojawia się mit, że simowie mogą być prawo bądź leworęczni i najlepiej to sprawdzić podczas odrabiania lekcji, czyli jaką ręką po prostu odrabiają swoje zadanie domowe. Sprawdziłam to w sumie na 30 simach. Tutaj macie taką przykładową ósemeczkę i kazałam im wszystkim odrabiać lekcje. Wniosek jest taki, że to nieprawda, wszystkie dzieci są praworęczne. Żeby się upewnić, potem kazałam im również pisać pamiętniki i właśnie pisząc pamiętniki też wszyscy pisali tą samą ręką. Dla przykładu wzięłam nawet nastolatków oraz dorosłych. Wszyscy piszą prawą ręką. Ciekawostka trzecia. Wyobraźcie sobie, że macie mnóstwo dzieci. Robicie 100 dzieci challenge, no nie wiem, albo po prostu lubicie duże rodziny i macie małe dzieci, nastolatków. Każdy ma inny charakter, często są kłótnie, hałasy, a jeszcze trzeba do tego wszystkiego ogarnąć dom. Jak to wszystko zorganizować? Pomoże Wam przy tym tablica rodzinna. Taka tablica ogłoszeń jest dostępna z rozszerzeniem Być Rodzicem i właśnie na niej możecie ustalić ciszę nocną, na przykład na godzinę 19, że o tej godzinie już nikt nie może hałasować i wszyscy powinni znaleźć się w łóżkach. Oprócz tego możecie zostawić wiadomość dla jakiegoś dziecka lub na przykład przypiąć obrazek tego dziecka na tą tablicę. Co ciekawe, wasze dzieci są zainteresowane tą tablicą i często same z siebie ją przeglądają, czytają wiadomości. A dodatkową ciekawostką i fajnym faktem jest to, że jeżeli już nastąpi ta godzina ciszy nocnej, czyli w naszym przypadku 19, to koło na tablicy robi się na kolor czerwony. Czwarta ciekawostka, tak jak do tej pory nie potrzebowaliśmy żadnych modów, tylko poszczególne rozszerzenia, to tym razem nie potrzebujemy nic, ponieważ czwarta ciekawostka doszła w aktualizacji, a mowa tutaj o potworze z łóżka. Najczęściej po prostu kupujemy lampkę, która wygania te potwory, a nasze dzieci mogą sobie spokojnie spać bez żadnych problemów. Ale czy próbowaliście się z tym potworem zaprzyjaźnić? Ma to pewne plusy. W pokoju bliźniaczek już pierwszej nocy pojawił się potwór o takich dziwnych mackach i dziewczyny były na maksa przestraszone. Mimo wszystko postanowiłam im kazać zaprzyjaźnić się z tym potworem, czyli spróbować porozmawiać. Potwór okazał się dosyć trudnym ziomeczkiem, bo odmówił im wiele razy. Już myślałam, że się nie uda, ale w końcu stwierdził, że dobra, zaprzyjaźni się z jedną z nich, z Krystal. I tylko kiedy to nastąpiło, natychmiast Krystal zaczęła się bawić lalkami z tym potworem. Normalnie wyciągnęła jakieś lalki i samochodzik i zaczęli się bawić, a jej rosła zabawa. Po krótkiej chwili pojawiły się dodatkowe opcje. Możemy z tym potworem porozmawiać, możemy zapytać o życie pod łóżkiem, zdradzić mu sekret lub go zwyzywać bądź skrzyczeć, albo poprosić, żeby sobie poszedł. I kiedy wybierzemy opcję poproś potwora z łóżka, żeby sobie poszedł, to on rzeczywiście sobie idzie. W momencie, jak nasze dziecko zaprzyjaźni się z tym potworem z łóżka, to jego reakcja na pojawienie się potwora jest zupełnie zaskakująca. Zobaczcie sami, potwór się pojawia, Krystal wstaje jako pierwsza, na początku jest zaskoczona, a potem zaczyna się cieszyć z jego pojawienia się. Od razu klęka na kolana i bawi się znowu z nim lalkami. Podczas gdy jej siostra jest naprawdę tym faktem przerażona i jej pierwsza reakcja to po prostu biegnięcie po mamę, żeby tego potwora się spod łóżka pozbyła. Dzieci w Simsach mają różne zabawki i wybór jest naprawdę duży, ale każdym obowiązkowym wystrojem i elementem pokoju dziecięcego jest ten taki duży misiu i są różne rodzaje, są króliki jednorożce, jakieś nietoperze i tak dalej, i tak dalej. A czy czytaliście kiedyś opis tego misia? Każdy z nich jest inny. Na samym początku wszystkie te misie mają takie okrągłe oczy, ale gdy wasze dziecko rozpocznie z misiem różne interakcje, to bardzo szybko te oczy zrobią się takie jakby bardziej uśmiechnięte Tak jak właśnie teraz. Wtedy pojawia się więcej opcji i każdy z tych misiów ma różne do wyboru. Tak na przykład dinozaura możemy zapytać o składanie jaj lub o latanie, a niedźwiadka o hibernację bądź pożartować o łososiu. No dobra, a co się stanie, jeżeli będziemy bardzo wredni dla naszego misia i zaczniemy na niego krzyczeć i go wyzywać? Wtedy miś wręcz przeciwnie, nie będzie miał uśmiechniętych oczu, tylko takie złe, zmarszczone. I tutaj również pojawiają się nowe opcje, kiedy zrobimy sobie z tego misia wroga, a mianowicie możemy mu zagrozić wyrzuceniem, nabijać się z obsesji na punkcie miodu, bądź po prostu go rozweselić. Całe szczęście, że ten miś nie ożywa jak laleczka Chucky i nasze dzieci są nadal bezpieczne. Fajne są te ciekawostki o dzieciach i jest ich jeszcze więcej, więc jeżeli chcecie kolejny film z ciekawostek o dzieciach w Simsach, to zostawcie łapkę w górę. Umówmy się, że na 5000 Wam zrobię kolejną część. Z tej strony Pia, ale przede wszystkim napiszcie w komentarzu, o ilu ciekawostkach mieliście pojęcia, a jeżeli znacie jakieś jeszcze, których tutaj nie podałam, to też się z nimi podzielcie, a może pojawią się w następnym filmie. Hejka!